Witam kolejny raz w, na filmie o wiertarce Majster Polska. A więc tak, no dużo filmów na temat wiertarek jest w internecie, ale nie znalazłem na przykład na temat tej wiertarki, którą ja zakupiłem, więc postanowiłem cokolwiek nagrać. I ogólnie wrażenia pierwsze były w miarę dobre, chociaż tutaj też te odlewy są niezbyt dokładne. Zwłaszcza to mi się nie podobało w tym miejscu, żeby po prostu e, nierówny odlew, wręcz, wręcz krzywo to wyglądało. A tak poza tym, no to tutaj ten silnik też jest słaby jak we wszystkich, ale ma takie użebrowanie, które może będzie lepiej schładzać, będzie odprowadzać lepiej ciepło z tego silnika, żeby się tak nie grzał. Tutaj jest ogólnie jakiś główny włącznik zasilania. <clears throat> I oczywiście ten dziwny włącznik, niby wyłącznik awaryjny, który działa tak, że jak się go zamknie, to już nie włączy się wiertarki. A zaskoczyła mnie pozytywnie, bo bardzo cicho pracuje ta wiertarka, jak na mi wydawało się, że będzie głośna, a bardzo cichutko pracuje. Mogę wam zaprezentować. Bardzo cichutko pracuje. Tutaj nie posiada, nie posiada tutaj żadnego, żadnego wyłącznika krańcowego. Główka jest trzynaście, więc tutaj się koła są aluminiowe. Pasek się kręci mimo otwartej osłony. Silnik słaby, tak jak we wszystkich tych wiertarkach. Wydawało mi się, że, że jest słabo naciągnięty na początku. Naciągnąłem go mocniej i gdy naciągnąłem mocniej, silnik zaczął buczeć. Myślę sobie, czyżby już awaria. Po prostu za mocno naciągłem, naciągłem za mocno pasek i silnik nie mógł ruszyć z tym naciągiem, zwłaszcza że były ustawione wyższe obroty. Teraz są niższe i teraz rusza. Rusza, kręci się. Znaczy teraz są mniejsze obroty, bo próbowałem na wiertło takim na dziesiątce.
Wydaje mi się, że rozwiązanie tutaj napinacza nie jest najgorsze, ponieważ on działa na zasadzie, z tej strony jest na zawiasie silnik, a z tej strony popuszcza się tego motylka. Tu ma taką jeszcze sprężynkę. No i naciąga się, wypychając, popychając silnik na tym zawiasie i napina się łańcuch. Tutaj ta, ten stolik i podstawa żeliwna wydawało się, wydawało się dosyć solidne, ale tutaj można zauważyć, ten odlew jest nierówny. Tu z tej strony jest bardzo cieniutki, tutaj ten, ten element, a z drugiej strony jest wręcz dużo grubszy. Zresztą tak widać mniej więcej, że to jest krzywo po prostu tak jakby odlane ten element. Tutaj też jest ten wskaźnik, tak lipnie to trochę zrobione, no ale to są już takie aspekty. Nie zakładałem osłony wrzeciona, ponieważ mnie to denerwuje trochę. Miałem na chwilę założoną, ale ściągłem ją. Niestety mnie denerwuje takie coś. Lubię widzieć, co się dzieje z wiertłem i obrabianym materiałem. A więc tak, no, jak na razie tam coś popróbowałem wiercić. Największym wiertłem, jakim zastosowałem jak na razie, jest dziesiątka i daje radę. Wiadomo, że nie trzeba, nie, nie naciska się. Trzeba po prostu delikatnie z umiarem, delikatnie z umiarem dociskać. Wtedy wiertło nie staje, nie zatrzymuje się. Tutaj wiadomo, luz, luz na tej pinoli jest jakiś tam, nie jest duży, ale jest. I szukałem właśnie e, śruby, dzięki której można by było trochę ten luz y, na pinoli zniwelować. Myślałem, że jest tutaj pod tym obudową tego włącznika, ale niestety nie ma tam nic. Ale zauważyłem, że tutaj jest coś takiego i delikatnie tym, tą śrubą, w środku jest na imbusa, tu jest na czternastkę bodajże klucz. No i tym rozkontrowałem i troszeczkę dokręciłem i myślę, że trochę się, trochę się zniwelował ten luz.
Tutaj właśnie ten włącznik jest dziwaczny. Załączony. O, a tutaj wystarczy tylko docisnąć lekko. Jeszcze raz to zademonstruję. Działa. O, już się wyłącza, zamykając to. Widziałem w innych wiertarkach, że to jest, są te włączniki, ale one są po prostu obrócone. No. Chociaż tak by mogło być i w razie czego naciskasz, wyłącza ci się. Dziwny ten awaryjny, no ale jakiś tam jest, no. Więc tak, tutaj opuszczanie tej pinoli. Pinola opuszcza się na pięćdziesiąt milimetrów w dół. Yy, I madełko też jest odlewane. To nie jest, to nie jest aluminium, tylko odlewana, odlewany element z żeliwa bodajże. Więc też chyba bardziej wytrzymałe niż te aluminiowe. Mam gdzieś też aluminiowe, ale no one są leciutkie, po prostu czuć w ręce, że to jest lekkie, a to jest trochę waży, no. Więc tak, jeśli chcielibyście coś wiedzieć na temat tej, tej wiertarki więcej, jakieś pytania czy lub, lub yy, chcielibyście coś zobaczyć, jakieś, jakieś aspekty tej wiertarki inne, które nie pokazałem, no to piszcie w komentarzach. No, nie jest zła wiertarka dla takich amatorskich potrzeb w moim warsztacie, wystarczająca. Tak, doposażam sobie trochę ten warsztacik pomału, żeby różne jakieś naprawy, jakieś, jakieś, jakieś projekty robić sobie tutaj pomału. Mam trochę tutaj tego, tych różnych narzędzi, części do samochodu, które czekają na założenie. Różne, różne mam tu narzędzia, których, których jeszcze, jeszcze nawet niektórych nie używałem. Na przykład tutaj mam najnowsze, co kupiłem, ładowarkę samochodową, yy, yy, mikroprocesorową ładowarkę z Marpola. No, ogólnie no to takie budżetowe rzeczy raczej posiadam, bo nie stać mnie na markowe. Tutaj mam też pompę próżniowo-ciśnieniową, też do sprawdzania, do odpowietrzania sobie hamulcy, bo zawsze musiałem prosić kogoś o, o pomoc w odpowietrzaniu. Teraz mam nadzieję, że będę mógł sam sobie odpowietrzyć, nie prosząc nikogo. Ta ładowarka też jest nieduża, ale myślę, że będzie zdawać egzamin. Są podobno szybsze i bezpieczne dla akumulatora w porównaniu z tymi zwykłymi e, transformatorowymi ładowarkami. I jeśli tutaj mam jeszcze różne, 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 różniste rzeczy. Maszyny, nie maszyny. Kosiarki dwie. Kosiarkę zwykłą pchaną. Wkrętarki. Różne rzeczy posiadam. Piły motorowe, no jedna jest moja. Eee, oczywiście też budżetowy demonik, ale daje radę. Więc jeśli coś chcecie więcej, oglądajcie filmy. No i jak na razie, no to wszystko. Dzięki na razie za oglądanie. Dzięki, cześć.